Witam kolegów hodowców. Dzisiaj chciałbym zaprezentować tutaj y, moje samczyki. Znaczy w części. Jedna część jest y, z drugiej strony gołębnika, ale tutaj chciałbym zaprezentować te gołębie, które widać, y, bo hodowcy kupują, ale a nie widzą rodziców. Y, czasami różnie można, takie tam doszły do mnie słuchy, że tych gołębi nie ma. Te gołębie są. Tak wyglądają na tą chwilę. Gołębie się przepierzyły. Wszystko czyste gołębie Jansen de Klak. Jest tu jeden inny gołąbek, Van de Bulk stary i jeden tam młody widzę gołąb. Się zawieruszył, nie chciałem go usuwać. Tak wyglądają te gołębie. Wszystkie są zdrowe. Parę młodych samczyków dołożyłem. Także prezentują się w ten sposób. Na pewno są to czyste, jak mówiłem, gołębie Jansen de Klak. Są już starsze też egzemplarze, tak jak tutaj, którego widać, to już jest bardzo stary gołąb. Ale jeszcze płodził w tym roku. Zobaczymy, może już na drugi rok z tego nic nie będzie. Zobaczymy. Są to, są tutaj wszystkie gołębie z mojej hodowli Jansen de Klak. Tak się prezentują gołębie w tym roku, jak mówię, dzieci ich leciały super. Te gołębie wszystkie oczywiście krzyżowałem na różnego rodzaju kombinacje, czyli jak mówiłem, na Leo Heremans, na gołębie Josmaris, na Mulemans, Van de Bulk, te gołębie, które po prostu posiadam. Wiadomo, wszystko nie leciało, ale generalnie wyglądało to bardzo dobrze. Te gołębie są witalne, także jak ktoś się podda odpowiedniemu treningowi, to na pewno może spodziewać się bardzo dobrych wyników w przyszłym roku. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.